Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Tomasza Hajto, który masakruje słownie Piotra Zielińskiego. Szokujące słowa Tomka Hajta na temat Zielińskiego, na temat Zielka. No właśnie, co takiego powiedział Hajto? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Tomek Hajto masakruje słownie Piotra Zielińskiego w programie Cafe Futbol. Szokująca tutaj wypowiedź Tomka Hajto. Powiedział w ten sposób tutaj, tak, przede wszystkim Tomek Hajto miał pretensje do Zielińskiego, tak, jeśli chodzi o mecz ze Słowenią, konkretnie też nawet o sytuację w drugiej minucie. Natomiast co takiego powiedział? Powiedział w ten sposób, tak, że Zieliński ma takie podejście, cytuję, wyjdzie to wyjdzie, kiwnę to kiwnę, tak. Kolejna wypowiedź tutaj z Tomka Hajty brzmi w ten sposób, cytuję. Dlaczego cały czas na siłę szukamy pozycji dla Zielińskiego? Piotrek ma ogromny potencjał, ale ile można o tym mówić? Chłopak ma 25 lat i nadal gra bez żadnej odpowiedzialności za piłkę. Gra na zasadzie wyjdzie to wyjdzie, kiwnę to kiwnę. Nigdy nie widziałem, żeby on się zezłościł po nieudane zagranie. Wszystko to niby fajnie wygląda w jego wykonaniu, ale nie przekłada się to na konkrety, tak? Jeszcze mówił praktycznie tutaj Tomek Hajto o systemie takim zero-jedynkowym, tak, że jego gra Piotra Zielińskiego jest zero-jedynkowa, tylko że częściej w reprezentacji to jest właśnie 0. No szokujące tutaj słowa. Mało tego, wypowiedział się także w tej kwestii no, w Cafe Futbol tutaj Artur Wichniarek, który powiedział w ten sposób, cytuję: w momencie, gdy on robi dribbling, to koledzy z zespołu stoją. Klich i Krychowiak nie są w tej chwili graczami, którzy wychodzą na pozycję. Zieliński musi mieć obok siebie zawodnika, który potrafi zagrać klepkę. Koniec cytatu właśnie z Wichniarka. No i teraz tak, przede wszystkim jakie miał tutaj pretensje Tomek Hajto do Piotra Zielińskiego? Chodzi konkretnie o sytuację, ale to jest jakby wymowna sytuacja, ale ona dotyczy jakby nie tylko tego jednego meczu, ale też innych meczów. A więc sytuacja w drugiej minucie, a więc Polska kontra Słowenia, gdzie rzeczywiście tutaj Piotr Zieliński wykonywał stały fragment gry, a więc rzut wolny, no i praktycznie przestrzelił, tak strzelił ponad bramkę. No i Tomek Hajto miał takie pretensje, bo praktycznie to było tak, w drugiej minucie przestrzelił, co w ogóle po prostu się nie powinno zdarzyć, tak w ogóle piłkarzowi na tej pozycji. Mógł dośrodkować tą piłkę. Poza tym Tomek Hajto mówił w ten sposób, że w bramce był Oblak, tak? Oblak, a więc trener, przepraszam, bramkarz, tak? Tutaj Atletico Madryt, a więc jeden z najlepszych tak naprawdę bramkarzy na świecie, uznawany za jednego z najlepszych bramkarzy na świecie. I Tomek Hajto mówi w ten sposób, żeby pokonać Oblaka ze stałego fragmentu gry, to trzeba perfekcyjnie strzelić, tak? To może musi być jakieś okienko i jeszcze strzał musi być bardzo silny. Tak, no i tak właśnie tutaj mówi właśnie Tomek Hajto. No więc rzeczywiście po prostu no, mało pewnie kto jest w stanie praktycznie pokonać Oblaka jeszcze z takiej pozycji na boisku, gdzie on może się przygotować. Pewnie takie nazwiska to jest Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo, Messi, tak, i może jeszcze kilku zawodników, natomiast mało by było prawdopodobieństwo, żeby Piotrek Zieliński mógł pokonać. Kolejny zarzut, jeśli chodzi o tutaj Tomka Hajto, To właśnie jest to, że on praktycznie wykonał ten stały fragment gry, przestrzelił i nie było żadnej reakcji, tak? Nie było żadnego wkurzenia takiego, no nie, zmarnowana piłka i tak dalej, co po prostu, no tak naprawdę Tomek Hajto to piętnuje też, tak nie powinno być, tak? No i to ja się z tym zgadzam po prostu, to jest prawda, tak? No bo każda piłka tak naprawdę podczas meczu w reprezentacji jest bardzo ważna, tak? W Napoli, jeżeli Piotrek Zieliński gra, wykonuje takich strzałów setki, no to nie w tym meczu wyjdzie za 3 dni, po prostu poprawi to w kolejnym meczu ligowym, tak? Jeżeli po prostu kompletnie miał kiepski mecz w Napoli, to za 3 dni ma szansę po prostu pokazać, tak, że się z dobrej strony. Natomiast w reprezentacji, no kiedy będzie miał tą okazję, tak? No teraz teoretycznie jest okazja, bo będzie mecz z Austrią. Pytanie jest takie, czy w ogóle Austria dopuści, tak, reprezentację Polski do tego, żeby mogła tak zagrywać, czy po prostu tutaj w ogóle przejdziemy przez sito, tak, przez obronę Austrii. Natomiast to jest coś innego, tak, że tutaj każda piłka tak naprawdę w reprezentacji, w meczu reprezentacji jest bardzo ważna, tak? Słynna historia tak naprawdę tutaj mi się przypomina z Jerzym Engelem, gdzie Jerzy Engel prowadził reprezentację no kilkanaście lat temu, tak? I wtedy był jeszcze Paweł Kryszałowicz w tej reprezentacji. No i Paweł Kryszałowicz chciał po prostu, czy strzela po prostu do bramki z piętki. Po czym Jerzy Engel po prostu rozmawiał z nim po meczu i mówi: słuchaj, jak ty będziesz w meczach reprezentacji strzelał z piętki, to będziesz siedział na ławce, tak? Nie ma takiej możliwości, żeby w meczu reprezentacji strzelać po prostu sobie z piętki, tak? No bo to jest, jaką masz gwarancję tak naprawdę na to, że padnie gol? Można w ten sposób grać praktycznie w piłkę, gdzieś pod blokiem, bawić się i tak dalej. Natomiast w meczu reprezentacji musisz się przyłożyć tak naprawdę do tego strzału i tak dalej, określić precyzyjnie, dać też po prostu dynamikę odpowiednią, a nie z piętki, bo strzał z piętki jest tak naprawdę, to jest 50% na 50, tak? Nigdy nie wiesz, gdzie ta piłka poleci. No i po tym praktycznie sytuacji Kryszałowicz nie strzelał z piętki, tak? Oczywiście co innego, tak? Jak mamy sytuację pod bramką, gdzieś piłka po prostu leci i wtedy można piłkę strzelić z piętki, tak? Natomiast co do zasady, no nie można robić w ten sposób, że ktoś będzie się ustawiał i piętko będzie strzelał do bramki, tak? Oczywiście no, są przypadki takie, że gdzieś piłka się po prostu pojawi w polu karnym, tak? I na przykład tutaj napastnik strzeli to piętką, bo tak będzie ustawiony do gry, w ten sposób będzie widział, że jest taka szansa, no to wtedy wiadomo, że warto, natomiast co do zasady, no nie można w ten sposób strzelać. No właśnie, i tutaj jest takie samo pytanie, jeśli chodzi o Piotrka Zielińskiego, no bo my ciągle mówimy, że to jest młody, obiecujący tak naprawdę piłkarz, a to jest piłkarz, który ma praktycznie 24 lata, ciągle wszyscy praktycznie zachwycają się, nawet piłkarze mówią, gdyby Piotr Zieliński pokazywał w meczu to, co on na treningu i tak dalej, no to był po prostu kosmos, tak? Mówi się o tym, że praktycznie Liverpool chciał go pozyskać, natomiast w reprezentacji kompletnie to się nie przekłada, tak? No nie możemy cały czas mówić na to, że no a tak, ale w Napoli gra praktycznie co 3 dni, codziennie ma treningi. Okej, no ale to jest piłkarz, tak, no tak samo mamy reprezentację po prostu Portugalii, reprezentację Anglii, innych krajów i tam ci piłkarze też grają w swoich klubach, później przyjeżdżają na reprezentację. To nie jest tak, że Grając piłkę nożną w reprezentacji zupełnie inaczej się biega, tak? Biega się do tyłu, strzela się po prostu w inne bramki, no to gra jest praktycznie taka sama, tak? Więc my oczekujemy więcej tak naprawdę od Piotrka Zielińskiego. No ale rzeczywiście no trudno się nie zgodzić z Hajto, że jak wykonuje Piotrek Zieliński strzał na bramkę, druga minuta, gdzie Tomek Hajto mówi, to jest tak naprawdę kluczowy moment, tak, bo gdyby na przykład padła gol po tej sytuacji, nie mówię, że konkretnie praktycznie musiałby Piotrek Zieliński strzelić gola, tak, ale mógł dośrodkować piłkę na przykład na główkę, ktoś mógł strzelić z główki, Piątek czy Lewandowski, a Piątek bardzo dobrze przecież gra z główki, no to tutaj rzeczywiście Piotrek Zieliński powinien mieć też więcej tak naprawdę pretensji do samego siebie, tak, chociaż ją pokazać, uzewnętrznić na boisku, a nie, że strzelił ponad bramkę, aha, okej, po prostu biegniemy dalej, po prostu dalej gramy, tak. Oczywiście tutaj można też powiedzieć na to, że no, Piotr Zieliński to jest zupełnie inny typ człowieka, charakteru, tak? Są tacy po prostu, którzy uzewnętrzniają swoje emocje, a są introwertycy, którzy faktycznie wszystko kumulują, w środku trzymają. No może takim jest po prostu Piotrek Zieliński, no ale nawet jeżeli takim jest, no to musi to pokazać, tak, na boisku, że jest niezadowolony z tego, jak zagrał, tak? A nie praktycznie tutaj wykonuje strzał, przestrzelił po prostu nad bramką i wszystko jest ok, tak? No nie można marnować, bo takich piłek bardzo, bardzo mało, tak, w ciągu meczu, także każda piłka jest na wagę praktycznie złota, nie można po prostu w ten sposób marnować, tak? Nawet jeżeli piłka byłaby dograna w pole karne i załóżmy, że wybiłby ją jakiś obrońca tutaj z tak drużyny przeciwnej, czy bramkarz Oblak, no to ale zawsze była próba, tak, a nie przestrzelenie ponad praktycznie bramką, bo to jest kompletnie stracona piłka, tak? Zwłaszcza, że była szansa na to, żeby zaskoczyć przeciwników w tej drugiej minucie. No ale tu no, nie skupiajmy się jakby na tej sytuacji, ta sytuacja po prostu obrazuje w ogóle sytuację Piotrka Zielińskiego w reprezentacji, ale w ogóle po prostu jakby podejście Piotrka Zielińskiego w tej reprezentacji. Tak, mi się wydaje, że on po prostu, jeśli chodzi o Piotra Zielińskiego, nie czuje tej reprezentacji. Są piłkarze po prostu, którzy nie czują. To nie jest tak, że oni nie mają umiejętności piłkarskich i tak dalej. Oni nie czują po prostu gdzieś tego feelingu, nie czują po prostu tej reprezentacji. Bardzo skupieni są na swojej grze w klubie i rzeczywiście no, nie za bardzo po prostu jeszcze tak no, teoretycznie wiedzą, że to jest orzełek, że to jest gra dla narodu i tak dalej, ale jakby nie czują tego, tak? Nie do końca po prostu to czują, bo ja na przykład widziałem w tym meczu, jeśli chodzi o Piotrka Zielińskiego, absolutnie według mnie kryminał tutaj piłkarski. Nie wiem, kto po prostu tego Piotrka Zielińskiego uczy, bo to, co on zrobił, to dawno takie czegoś nie widziałem, a mianowicie Piotr Zieliński tutaj no, miał świetne parady, tak na przykład kiwnął dwóch praktycznie piłkarzy i szedł na bramkę przeciwnika, ale na przykład była taka sytuacja, gdzie był praktycznie już pod polem karnym tutaj przeciwnika. Można powiedzieć, że w połowie, tak, połowa połowy przeciwnika tak, czy czwarte po prostu boiska i on zaczął biec z piłką do swojej bramki. Dla mnie to jest po prostu kryminał. On może dograć piłkę, może dośrodkować, może po prostu skiksować, ale no na litość boską, no nie róbmy takiej sytuacji, że ktoś jest na polu przeciwnika, praktycznie niedaleko w polu karnego i nagle bierze piłkę i się cofa po prostu. Ja wiem, że ktoś powie po prostu, no ale to była taka sytuacja, że on widział zagęszczenie zawodników, chciał cofnąć do środka, żeby po prostu grać przez praktycznie bramkarza, żeby wyciągnąć praktycznie tej piłkarzy trochę tak przeciwnej drużyny, żeby po prostu było trochę więcej wolnego po prostu przestrzeni w polu karnym. No ale na litość boska, no tak się nie gra, tak? Tak się nie gra po prostu w piłkę nożną, to jest absolutnie kryminał, tak? My tu mówimy o jakichś błędach i tak dalej, kwestiach technicznych, czy na przykład Robert Lewandowski, nie wiem, mając piłkę w polu karnym, nagle zaczyna po prostu biec do swojej bramki, bo patrzy po prostu, że jest gęsto mnóstwo praktycznie zawodników. No nie, trzeba starać się, tak, nawet jeżeli nie wyjdzie, jeżeli ta piłka zostanie zblokowana, wybita, tak, nawet jeżeli przestrzeli, no to okej, ale no nie można po prostu z piłką, będąc już praktycznie pod polem karnym przeciwnika, nagle dostaje tą piłkę, patrzy po prostu, oblicza szybko, że nie ma do kogo grać, gra przez ten i cofa się, cofa, praktycznie podaje do bramkarza. No to jest w ogóle tragedia. Jeszcze gdyby cofnął się tak do zawodnika, podał tak formację niżej, a on praktycznie biegł na swoje pole karne, no i ci piłkarze tak byli wygłupieni drużyny przeciwnej. Mówią jak oszalał, po prostu nagle biegnie na swoją bramkę. No właśnie, no, takich rzeczy po prostu się nie robi, tak? Takich rzeczy się po prostu absolutnie nie robi. Ja wiem, że to mogłoby po prostu w jakiś sposób zmylić, tak, drużynę przeciwną. No, ostatnia taka sytuacja była praktycznie, Albania grała tutaj z Francją, tak? Tam był wykonywany stały fragment gry i rzeczywiście piłkarze Albanii zmylili jakby Francuzów w ten sposób, że biegli do swojej bramki zamiast biec na bramkę, na bramkę francuską. Ale ostatecznie nawet jeżeli Albania dostała tą piłkę, to oni nie wykorzystali tego, nie zamienili tego na gola, bo nie trafili praktycznie do siatki, więc no <laughs> takie zagrywki, tak, jeżeli wykonywany jest rzut wolny, dogrywa się piłkę pod bramkę i nagle po prostu przeciwnicy biegną w zupełnie drugą stronę niż bramka, no to jest w ogóle jakiś kryminał dla mnie po prostu piłkarski, tak? Ja wiem, że to jest zmyłka i tak dalej, no ale no nie, no tak się nie gra, tak? Tak nie można grać. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy zgadzacie się z opinią Tomka Hajty, czy też nie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. A, jeszcze chcę powiedzieć oczywiście, że no, my z Piotrka Zielińskiego nie możemy zrezygnować, tak? Bo on ma świetne umiejętności, w świetnej dyspozycji gra, w świetnej dyspozycji jest, cały czas praktycznie gra w Napoli, natomiast nie przekłada tej jakości piłkarskiej z Napoli Serie A na reprezentację. To jest największy problem jakby reprezentacji. Pozdrawiam.